Przypadek poltergeista z Enfield to jedna z najbardziej intrygujących paranormalnych historii z lat 70. Seria niewyjaśnionych wydarzeń, do jakich doszło nieopodal Londynu na przełomie lat 1977 i 1979, niemalże na stałe zapisała się w historii Wielkiej Brytanii. Sceptycy po dziś dzień powątpiewają w autentyczność wydarzeń, które miały miejsce w domu rodziny Hodgson, podczas gdy równie wielka rzesza ludzi wierzy w to, że samotna matka wraz z córkami faktycznie były nękane przez złowrogą siłę nadprzyrodzoną. Zgodnie z dostępną dokumentacją, incydent rozpoczął się, gdy mała Janet Hodgson, która miała wówczas zaledwie 11 lat, doniosła matce, że jej łóżko zaczęło się trzęść i poruszać po pokoju. Początkowo jej matka Peggy założyła, że córka kłamie i zignorowała jej opowieści. Jednak wkrótce coraz więcej domowników zaczęło doświadczać bardzo podobnych zdarzeń. Z biegiem czasu aktywność stawała się coraz bardziej intensywna oraz agresywna, aż w powietrzu wylądowały coraz to większe przedmioty, wliczając w to meble. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów całej tej sprawy jest niesamowicie duża liczba świadków, którzy twierdzili, że doświadczyli zjawisk paranormalnych w domu Hodgsonów. Oprócz samych członków rodziny, których zeznania można byłoby bardzo łatwo podważyć, działalność poltergeista z Enfield była obserwowana również przez wielu śledczych, dziennikarzy i osoby postronne, które zgodnie donosiły, że słyszały dziwne dźwięki, były świadkami poruszania się obiektów, a nawet widziały zjawy. Duch zdecydowanie najczęściej dawał się jednak we znaki młodym dziewczętom, a więc Janet i Margaret Hodgson. Dziewczynki bardzo często zgłaszały stukanie i pukanie w ściany, a nawet meble, widziały, jak ich zabawki spontanicznie unosiły się w powietrze, no i przede wszystkim musiały unikać latających mebli. Niemal wszyscy domownicy słyszeli również dziwaczne głosy mówiące w nieznanym języku. Cała ta sprawa zyskała sobie międzynarodową uwagę, gdy dwóch dziennikarzy z gazety Daily Mirror, Guy Lyon Playfair i Maurice Gross, którzy byli zarazem członkami Towarzystwa Badań Psychicznych, rozpoczęło własne śledztwo w tej sprawie. Mężczyźni spędzili wiele miesięcy badając ten dom i zbierając dowody na obserwacje dziwnych incydentów, do których tam doszło. Śledczym udało się nawet pochwycić nagrania dźwiękowe głosu poltergeista. Obydwaj utrzymywali, że należały one do byłego mieszkańca domu, który teraz mści się na Bogu ducha winnych kobietach.
Swoją drogą to właśnie to nagranie jest najczęściej kwestionowanym dowodem w całej tej sprawie. Wielu ludzi na przestrzeni lat sugerowało, iż głos najprawdopodobniej należy do matki dziewczyn, a więc Peggy Hodgson, która to zdaniem szerokiej rzeszy sceptyków była żądna uwagi, a do tego mogła poszczycić się wielkim talentem do brzuchomówstwa. Dowód ten wzmaga oczywiście bardzo wiele wątpliwości ze względu na dziwaczne zachowanie kobiety oraz jej dzieci, które teoretycznie można byłoby jednak wytłumaczyć faktem, że przez kilkanaście miesięcy zamieszkiwały one nawiedzony dom. Zdecydowanie jest to doświadczenie, które może w nas wygenerować kilka negatywnych nawyków. Szczególnie fascynującym aspektem sprawy poltergeista z Enfield jest zaangażowanie w nią słynnych demonologów, Amerykanów Eda i Lorraine Warrenów. Para odwiedziła dom Hodgsonów w 1978 roku i zgodnie stwierdziła, iż wydarzenia, które mają tam miejsce, mają charakter nadnaturalny. Przyznali oni, że byli naocznymi świadkami niesamowitych incydentów. Otwarcie mówili oni również, że poltergeist był złowrogą istotą, którą należałoby wyegzorcyzmować. Warto chyba w tym miejscu dodać, że podczas śledztwa prowadzonego przez Playfaira i Grossa duch przedstawił się. Poltergeist utrzymywał, że za życia nazywał się Bill Wilkins i wcześniej mieszkał w feralnym domu, a nawet stracił w nim życie. Niezwykłość tej sprawy bierze się przede wszystkim z wielu niuansów, które wychodziły dopiero na przestrzeni lat. Lyon Playfair w swoich późniejszych książkach na temat poltergeista z Enfield sam otwarcie powątpiewał w niektóre relacje przekazywane mu przez młode dziewczyny. Pokusił się nawet o spekulację, że niektóre z incydentów, do których rzekomo tam doszło, mogły zostać sfałszowane przez dzieci. Ostrożność jego wypowiedzi brała się zapewne stąd, że jeśli można byłoby zakwestionować niektóre z incydentów, to dlaczego nie wszystkie? Dlaczego rzekomo przerażone dziewczęta miałyby fałszować działalność złowrogiego ducha, jeśli nie miały z tego jakiejkolwiek korzyści? Nie da się ukryć, że gdyby zdołano dowieść sfałszowania któregokolwiek z incydentów, o które oskarżano poltergeista, byłby to potężny sygnał alarmowy nie tylko dla ekipy badawczej, ale i wielu innych ludzi interesujących się tą sprawą. Dlaczego więc śledczy nie podążyli tym wątkiem? Być może podążyli i nie znaleźli żadnych dowodów. A być może bali się iść tą drogą, aby nie zakwestionować fascynującego zdarzenia, które było tuż przed nimi. Tak czy inaczej, większość teorii sceptyków odnoszących się do poltergeista z Enfield oskarża śledczych o nierzetelność, a matkę dziewczyn o celowe fałszowanie działalności ducha. Taką opinię wyraziła nawet jedna z przedstawicielek Towarzystwa Badań Psychicznych, Anita Gregory, która twierdziła, że sprawa Enfield była mocno przereklamowana, a kilka epizodów z zachowania dziewcząt, zgodnie z materiałem badawczym zebranym przez śledczych, było co najmniej podejrzane, a w niektórych przypadkach zdawało się wręcz zainscenizowane. Być może właśnie dlatego przypadek poltergeista z Enfield stał się tak bardzo medialny.
Od lat 70. zagadnienie to stało się tematem kilku książek, filmów dokumentalnych, seriali, aż wreszcie położyło podwaliny pod jedną z części horroru The Conjuring 2, który opowiada historię śledztwa Warrenów w tym pamiętnym domu. Oczywiście wydarzenia przedstawione w filmie były mocno udramatyzowane, a wątpliwości co do realnego charakteru tych incydentów zostały w nim de facto pominięte. Podsumowując, incydent poltergeista z Enfield jest fascynującym i kontrowersyjnym przypadkiem, który do dziś intryguje i zadziwia ludzi. Niezależnie od tego, czy uważamy, że było to prawdziwe nawiedzenie, czy też mistyfikacja popełniona przez rodzinę Hodgson z tylko im znanego powodu, nie da się zaprzeczyć, że wydarzenia, które miały wtedy miejsce, były naprawdę dziwaczne i po dziś dzień pozostają niewytłumaczalne. I zanim zapytacie, nie, w ostatnich latach nie odnotowano tam żadnych innych zjawisk paranormalnych. Niezależnie od tego, komu dajemy wiarę, nie da się zakwestionować faktu, że historia poltergeista z Enfield pozostaje jednym z najlepiej udokumentowanych przypadków nawiedzenia. Sami zdecydujcie, czy wierzycie w to, że faktycznie doszło tam do czegoś nadnaturalnego. Czy może tak jak twierdzą sceptycy, jest to tylko seria głupich żartów małych dziewczynek i niezwykła umiejętność brzuchomówstwa ich matki, która dopuszczała się niesamowitego fałszerstwa praktycznie bez jakiegokolwiek powodu, nie dając się przy tym złapać przez wiele lat. Tak jak zawsze zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek oraz wsparcia nas za pośrednictwem jednej z dostępnych poniżej opcji.